W tej lekcji dokończymy utworzoną uprzednio prezentację, dodamy slajdy numer 7 i 8. Dodane slajdy będą zawierać element graficzny Smart Art, a także tekst podsumowujący prezentację. Formatowanie wstawionego elementu graficznego będzie polegać na dodaniu tekstu do obiektu Smart Art, dopasowaniu stylu wykresu. Slajd zawierający elementy tekstowe sformatujemy analogicznie, jak czyniliśmy to w przypadku wcześniej wstawianych tego typu slajdów. Dodamy teraz kolejny slajd w układzie tytuł i zawartość. W tym celu kliknę w kartę Narzędzia główne, następnie wskazuję kursorem myszy i klikam w polecenie Nowy slajd, wybieram układ tytuł i zawartość i zatwierdzam, naciskając lewy przycisk myszy. Wskażę kursorem myszy teraz pole tytuł, następnie nacisnę lewy przycisk myszy. Zawartość slajdu będzie stanowił element graficzny Smart Art. Grafika Smart Art umożliwia przedstawienie informacji i danych w formie diagramów, schematów organizacyjnych lub innych graficznych reprezentacji. Pozwala ona na przedstawienie zależności pomiędzy określonymi danymi. Dzięki przejrzystości, która cechuje tę grafikę, znacznie łatwiej zorientować się w określonych zależnościach, niż wynikałoby to wyłącznie z tekstu opisu. Aby dodać do slajdu grafikę Smart Art, należy wykonać następujące kroki. Na slajdzie w obszarze zawartości kliknij ikonę Wstaw grafikę Smart Art. W oknie Wybieranie grafiki Smart Art wybierz grupę Piramida, która znajduje się w lewym panelu i zaznacz trzecią ikonę listę piramidową. Kliknę teraz w kategorię Piramida. Następnie wskażę kursorem myszy i wybiorę i kliknę raz lewym przyciskiem myszy, aby wybrać listę piramidową. Klikamy w przycisk OK. Do slajdu została wstawiona lista piramidowa. Elementy tej listy wypełniamy następującymi danymi. Wskazujemy kursorem myszy pierwsze pole na tekst, naciskamy raz lewy przycisk myszy i uzupełniamy. Klikamy teraz w drugim polu na tekst Aby dodawać tekst do listy piramidowej, najłatwiej wykorzystać w tym celu specjalne okno tekstowe. W celu otwarcia tego okna tekstowego należy kliknąć przycisk znajdujący się na lewej krawędzi ramki elementu graficznego Smart Art, dokładnie w tym miejscu, w którym pokazuje kursor. Następnie uzupełniamy tekstem kolejne punkty. Jeżeli chcemy dodać nowy punkt, naciskamy na klawiaturze komputera klawisz Enter, co spowoduje dzielenie kolejnego elementu. Nacisnę klawisz Enter i spowodowało to dodanie kolejnego elementu. Nacisnę klawisz jeszcze raz. Po naciśnięciu Entera dodałem kolejny element, który również uzupełnię. Ostatnim slajdem prezentacji jest slajd podsumowanie. Najbardziej odpowiedni układ dla tego slajdu to tytuł i zawartość. Aby wstawić nowy slajd w tym układzie, kliknij w kartę Narzędzia główne, następnie kliknij w przycisk Nowy slajd, wybierz układ slajdu tytuł i zawartość, kliknij w ten układ, naciskając lewy przycisk myszy. Do prezentacji został dodany nowy slajd w pożądanym układzie, który uzupełnimy treścią. Nacisnę klawisz Enter. Pojawi się kolejny podpunkt.
W tej lekcji dokończyliśmy dodawanie slajdów do tworzonej w tym ćwiczeniu prezentacji. Dodane dwa ostatnie slajdy zawierają element graficzny Smart Art, a także tekst podsumowujący prezentację. Wiesz już teraz, jak dodać do slajdu element graficzny Smart Art oraz w jaki sposób go sformatować, aby atrakcyjnie wyglądał. Utrwaliłeś sobie także dodawanie slajdów zawierających tekst.